Czy to kataryniarz?
Siemanderko. No, samochód zapakowany na pchli targ. Zapraszam jutro do Tarnobrzega na pchli targ. A ja pozyskałem takie imadełko na stół na zewnątrz, bo tamto imadło, co mam, szczęki nie trzymają dobrze. Takie już jest zdezelowane.
Mhm.
I takie imadełko pozyskałem, a tu pięknie się rozkręca i skręca. Szczęki dobre. I za 3 dyszki takie kupiłem sobie imadełko.
Jak za darmo.
Pięknie. Jak zobaczyłem, to aż mi się oczy zaświeciły.
<laughs> Wiadomo, nie szkoda na dwór go.
Nie, nie szkoda. I tak, z 80 zł utargowałem na 3 dychy.
Uuu, no to ładnie żeś.
Dobrze, nie? No bo takie imadło jest warte 80-100 zł.
No albo i więcej.
Nie, więcej nie.
Widzimy się na pchlim targu już jutro, popatrzcie. Popatrzcie, miś do was macha tutaj z okienka. On tu obstawia, żeby nic się nie obsunęło, szyby nie wybiło. Jest towar zapakowany, nawet już nie będę pokazywał, zobaczycie jutro na filmie. Także cześć.